Cześć! Dzień dobry, witajcie. Dziś wskakuję do Was z filmikiem, który jest kontynuacją filmiku odnośnie przepraszania. A dlaczego? Ponieważ niedawno prowadziłam z cudowną Kingą Bodnar, buziak to dla Ciebie, Kiniu, warsztaty na platformie Emocji Moc u Beaty Kaczor odnośnie poczucia winy. I tam właśnie wyszedł temat tego, jak przepraszanie ma ogromny wpływ na nasze poczucie własnej wartości. I dzisiaj tym właśnie chciałam się z Wami podzielić. Cześć, nazywam się Sonia Nieradzik, jestem coachem rodzin i trenerką od emocji i zapraszam Cię, drogi rodzicu, na misję Ninja Rodziców, misję Szczęśliwa Rodzina. Więc tak jak wspominałam, z Kingą niedawno prowadziłyśmy warsztaty na platformie Emocji Moc u Beaty Kaczor odnośnie poczucia winy. I tam rozmawiałyśmy o tym, jak za dziecka w nas może wykreować się takie nadmierne poczucie winy, które może dość negatywnie wpłynąć na nas, na nasze poczucie własnej wartości. I rozmawiałyśmy o tym, co na to wpływa, jak to nadmierne poczucie własnej wartości może się wykreować. I właśnie z jednym takich sposobów, negatywnych, że tak powiem, sposobów, jak możemy to nadmierne poczucie wartości wykreować, jest takie ciągłe, nieustanne proszenie naszych dzieci o to, by przepraszały. Przepraszały za swoje zachowanie, za to, co robią, za to, co mówią. I szczerze, nie tylko ciągłe, ale takie właśnie bezmyślne. Pamiętacie w moim ostatnim filmiku, jeśli go nie widzieliście, zapraszam Was bardzo serdecznie, link będzie w komentarzach pod tym filmikiem na pewno do niego. Mówiłam o tym, że w przepraszaniu, jak uczymy dzieci przepraszania, to ważne jest to, żeby dziecko wiedziało konkretnie, za co ma przeprosić. I tu rozmawiamy o tym, żeby dziecko wiedziało, co jest jego odpowiedzialnością, tak? Czyli co w tym jego zachowaniu, co w tym, w tym, co się teraz wydarzyło, jest jego odpowiedzialnością, na co ono miało wpływ, co jest jego odpowiedzialnością i że wie, że za tą konkretną rzecz, przepraszam, tą konkretną rzecz zrobiły źle. Kolejną rzeczą jest to, żeby oczywiście pójść, przeprosić, tak? Niekoniecznie używając słowa przepraszam, ale też mówiąc, jak mogę Ci pomóc. I bardzo ważnym składnikiem właśnie tego, o czym mówiłam, jest to, żeby dziecko wiedziało, za co konkretnie przeprasza. Dlaczego? Bo teraz, jeśli my prosimy nasze dziecko, żeby przeprosiło, bez zastanowienia się i bez dania dziecku czasu na to, żeby popatrzyło, za co konkretnie przeprasza, to, że tak powiem, wymuszamy na nim poczucie winy. Ale to dziecko nie wie za co. Więc tylko czuje się winne, wie, że coś zrobiło źle, nie wie co, ale wie, że musi przeprosić. Więc jeśli my tak bezmyślnie, bezmyślnie mam na myśli właśnie bezmyślnie prosimy dziecko i przepraszało, po prostu przeproś, źle się zachowałeś, idź przeproś, nie tak powiedziałeś, przeproś za to. To dziecko tylko czuje, o, o, ja coś robię źle. Moje zachowanie nie jest okej, moje słowa nie są okej. I to powoduje nadmierne poczucie winy.
Bo dobre poczucie winy, takie konstruktywne poczucie winy oczywiście istnieje i ma być, jest cudownym narzędziem, tak? Który ma nauczyć nasze dziecko tego, żeby jest takim kompasem moralnym, tak? Czyli ma pokazać naszemu dziecku, okej, popatrz, to zachowanie jest okej, a to zachowanie nie jest okej, ono wpływa negatywnie na ludzi wokół ciebie, więc poczucie winy jest super i my jako rodzice oczywiście powinniśmy być tymi, jak to mówię, guides, tak? Takimi, mm, brakuje mi polskiego słowa teraz, tak? Przewodnikami naszego dziecka, pokazywać im, popatrz, to twoje zachowanie, czy to słowo, które powiedziałeś, zraniło w tym momencie twoją koleżankę, kolegę, brata, siostrę, tak? Czy widzisz, co to było, co powiedziałeś, jak to powiedziałeś? Tak, to było to. To teraz za to konkretnie idziesz przepraszać. Bo dobre poczucie winy to jest właśnie takie, które powoduje, że my chcemy zmienić nasze zachowanie. Tak? Ja biorę odpowiedzialność za to, co źle zrobiłam, idę przeprosić za to, co źle zrobiłam i naprawiam, czyli naprawiam to zachowanie, zmieniam to zachowanie na przykład na przyszłość. A jeśli my teraz zmuszamy nasze dziecko do przepraszania, wymuszamy na nim bezmyślne przepraszanie cały czas, to to dziecko jedyne, co czuje, to o kurczę, to co ja robię jest złe, o kurczę, to co ja mówię jest złe. A co to powoduje? Że jednak nasze dziecko może sobie myśleć, okej, no to wszystko, co robię jest źle, to wszystko, co mówię jest źle i może powodować, że się będzie wycofywać. Poczucie własnej wartości bardzo mocno spada, wzrasta też duży lęk, właśnie lęk przed tym, żeby coś powiedzieć, lęk przed tym, żeby coś zrobić. I dlatego tak niezwykle istotne jest to, by jednak poświęcić chwilę czasu z tym, z dzieckiem nad tym, żeby zobaczyło, gdzie jest jego odpowiedzialność za przepraszanie. I mam dla Was jeszcze taką trzecią wskazówkę, tak? Bo mieliśmy ostatnio dwa kroki. Pierwszy krok, wiadomo, yy, pokazuje dziecku, za co konkretnie on tu jest odpowiedzialny. Czyli mówiłyśmy właśnie w poprzednim filmiku, pierwszym krokiem jest to, żeby dziecko wiedziało, za co przeprasza. Jak idę kogoś przepraszam, to żeby te przeprosiny miały znaczenie, to ja wiem konkretnie, za co przepraszam. Czyli tak, wiem, idę i przepraszam, że powiedziałam Ci to i to. Przepraszam, że zachowałam się w ten i w ten sposób. Tak? I pytam, jak mogę się, jak mogę to, jak mogę Ci teraz pomóc, bo widzę, że cierpisz. To krok numer dwa, to jak ja mogę Ci pomóc? Jak ja mogę sprawić, że, yy, że tak powiem, odkupię swoje winy, nie? Czyli co mogę zrobić, żeby Ci w tym momencie pomóc? No i jest jeszcze krok numer trzy, którym dzisiaj z Wami chciałam się podzielić. Jeśli widzimy, że jakieś zachowanie naszego dziecka się powtarza, to i, i dziecko oczywiście rozmawiamy z nim, ono przeprasza, to fajnym jeszcze jest taki dodatkowy krok trzeci, jeśli to było takie ważne zachowanie, które chcemy, żeby nasze dziecko zmieniło, to po tej całej sytuacji na spokojnie, w jakimś momencie wrócić do tej sytuacji z dzieckiem. Porozmawiać z nim o tym, hej, co wtedy się wydarzyło, tak? I pokazać dziecku, że ono może zmienić swoje zachowanie. Czyli jakie twoje zachowanie spowodowało, że, nie wiem, pani w szkole była na ciebie zła, że koleżanka się na ciebie obraziła, tak? To było to. To co możesz zrobić inaczej następnym razem?
To co zmienisz następnym razem? To pokazuje dziecku, że tak, no ja popełniam błąd, ja mogę naprawić go tej osobie, ale ja też mogę zmienić moje zachowanie. Tak? Więc to jest taki trzeci dodatkowy krok, właśnie szczególnie w takich rzeczach, wiecie, które, które się powtarzają, ale też żeby pokazać dziecku, że ono potrafi coś, że ono może coś zmienić, że ono może teraz zachowywać, po prostu znaleźć rozwiązanie na tą kolejną. Bo tak mówimy o rozwiązaniu, o znajdowaniu rozwiązań. Tak widzisz, że twojego brata bardzo denerwuje, kiedy wchodzisz do jego pokoju bez pukania, to co będziesz robił następnym razem? No będziesz pukać, tak? Taki <laughs> bardzo prosty przykład. Więc moi drodzy, e, jeszcze raz tak troszeczkę podsumowując, jeśli mówimy o poczuciu winy. Poczucie winy, nadmierne poczucie winy kreuje się bardzo często w dzieciństwie, tak? I my przez takie wymuszanie bezmyślnego przepraszania na dziecko, idź teraz przeproś, idź teraz przeproś, bez patrzenia na to, za co konkretnie dziecko bierze odpowiedzialność w tym momencie, za co konkretnie przeprasza, bo my to możemy wiedzieć, pamiętajmy, ale nasze dziecko nie. Wie, co zrobiłeś, niekoniecznie czasem pokazujemy dziecku tak naprawdę, co to było. Jak ty się zachowujesz, też niekoniecznie mówi dziecku, o jakie konkretnie zachowanie nam chodzi. Więc bądźmy konkretni, pokazujmy naszym dzieciom konkretnie, co zrobiły, konkretnie co kogoś zabolało, co komuś sprawiło krzywdę, tak? Za co, jakie konkretne swoje zachowanie, słowo ono ma przeprosić. Bo to bo jest podstawą tego dobrego poczucia winy, które ma uczyć nasze dzieci tego kompasu moralnego, tego jak one się mają w społeczeństwie zachowywać, tak, jakie zachowanie jest, wiecie, okej, a jakie nie jest okej, więc to jest jak najbardziej dobre. No i właśnie kolejnym tym ważnym krokiem jest to, żeby dać dzieciom szansę na to, żeby pokazać im, jak one teraz z tego mogą się nauczyć zmienić zachowanie, tak? Czyli co następnym razem mogą zrobić e, inaczej. I moi drodzy, tak jak Wam mówiłam, ta rozmowa wyszła właśnie podczas naszych warsztatów z Kingą Bodnar na platformie Emocji Moc u, Barba- u Beaty Kaczor, przepraszam. I z tego miejsca chciałam Was serdecznie na platformę zaprosić, bo na tej, na tej platformie nie tylko znajdziecie moje warsztaty z Kingą, w których głównie rozmawiamy o emocjach w relacjach, ale również prowadzę tam kilka warsztatów. Ja sama warsztatów na temat już emocji rodzica i tam znajdziecie warsztaty na przykład o tym, jak towarzyszyć dzieciom w trudnych emocjach, ale też jeszcze kilka innych, na które Was bardzo serdecznie z tego miejsca zapraszam. I jeszcze jedna mała rzecz odnośnie poczucia winy. Poczucie winy jest ogromnym tematem. Dziś tylko chciałam Wam wspomnieć o tym, jak wasze wymusz-, jak nasze, przepraszam, nasze, bo ja też to robię, <laughs> żeby była jasność. Czasem bezmyślnie proszę moje dziecko, by przeprosiło, chociaż staram się, że nie, więc drogi rodzicu, rozumiem. Zdarza się ponownie każdemu z nas. I pamiętajcie, jak zrobicie kiedyś coś źle i każecie dziecku przeprosić, to nie znaczy, że zawalił się świat. Do każdej sytuacji można wrócić.
Że jak, pamiętasz, jak Ci wtedy powiedziałam, przeproś siostrę? Wiesz dlaczego? Możemy do tego wrócić, więc wracajmy. Tak? Nie, nie samobiczujmy się jako rodzice, czy cały czas robimy źle, nawet jak nam nie wyjdzie. Możemy pewne sytuacje naprawiać i tu chodzi, żeby jednak o tym pamiętać i starać się zmieniać i nigdy nie będziemy w stu procentach perfekcyjni, idealni i zawsze wszystko nam świetnie wyjdzie. Mi zdecydowanie nie wychodzi, cały czas popełniam różnego rodzaju błędy, zapominam i potem się kaję, mówię, Sonia, no przecież sama, że wiem, tego uczysz i mówisz, a też czasem w chwili emocji, zmęczenia, tak, wszystkiego, co się dzieje, no zrobię coś nie tak, jakbym i w idealnym świecie chciała. Więc mam pełne zrozumienie dla Was, tylko chciałam Wam na to zwrócić uwagę, jak właśnie taka, wydawałaby się drobnostka, jak proszenie z dobrą intencją, tak? To jest znowu z cudowną naszą rodzicielską intencją, idź przeproś, bo chcemy, na, chcemy naprawić z winy tak jak naszego dziecka, nauczyć go dobrego zachowania, nie? O tym było dużo w poprzednim pierwszym filmiku odnośnie przepraszania. Jak to może wpływać na w przyszłości poczucie własnej wartości naszych dzieci. Tak? Więc y, mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Jeśli chcielibyście się dokładniej przyjrzeć poczuciu winy i temu, y, jak my rodzice czasem y, w nadmiarze u, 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 używamy poczucia winy, albo jak nasze dziecięce poczucie winy dalej na nas wpływa, na to, jakimi my jesteśmy rodzicami, dajcie znać. To byłby temat na, na cały, że tak powiem, webinar czy warsztaty, bo to jest gruby temat, ale jeśli to jest dla Was interesujące, to, to dajcie znać. Dajcie znać i przyjrzyjcie się temu, jak to było u Was w domu za dziecka. E, czy tam też się pojawiały konstant, takie nieustanne proszenie Waszych rodziców o to, żebyście przepraszali, przepraszali za wszystko, tak? I teraz czy się nie łapiecie na tym, że cały czas mówimy przepraszam, bo ja bardzo często się na tym, na tym łapię. Więc moi rodzice, moi drodzy rodzice, jeśli ten filmik był dla Was pomocny, to proszę zostawcie serduszko w komentarzu. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Bo zostawcie komentarz i powiedzcie, jak to, jak to jest u Was. I ślę do Was jeszcze raz moc ogromnych buziaków. I tak na koniec chciałam Wam przypomnieć, drodzy, cudowni rodzice, jesteście naprawdę wspaniałymi rodzicami. Staracie się najlepiej, jak potraficie. Wielkie, wielkie, wielkie brawa Wam za to. Całuję Was bardzo mocno.